Wioletta Machowska, witam Państwa w kolejnym odcinku Recepty na zdrowie. Dziś moimi gośćmi są pan Muciek Eugeniusz, lekarz, doktor nauk medycznych, były lekarz naczelny Uzdrowiska Wysowa. Witam pana.
Dzień dobry.
I ekspert do spraw wód mineralnych, pan Tadeusz Wojtaszek.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jakie inne jeszcze właściwości poza jodem ma Wysowianka?
Wysowianka poza jodem ma właściwości wynikłe z pierwiastków, które są anionów i kationów, sodu, potasu, wapnia, magnezu, również anionów. To są te właściwości podstawowe. Dwa, to są pierwiastki śladowe występują. Pierwiastki śladowe są to takie pierwiastki, jest ich 12 w ogóle. To jest między innymi mangan, <clears throat> molibden, selen i one są niezbędne do życia. Już przed chwilą wspomniałem, że te pierwiastki śladowe biorą udział w budowie enzymów. Są, jak mówiłem, już grupą czynną, czyli prostetyczną enzymów. Nie ma przemiany materii, czyli przemiany jednego związku chemicznego w drugi bez enzymu. I tam są pierwiastki śladowe, między innymi właśnie w Wysowiance. Poza tym w Wysowiance jest dużo żelaza. Żelazo, jak wiadomo, jest potrzebne do budowy krwinek czerwonych, hemoglobiny. I brak żelaza powoduje anemię. Anemię sideropeniczną i wody wysowskie, a również Wysowianka ma żelazo dwuwartościowe, które się włącza do budowy krwinek czerwonych i leczymy również niedokrwistości sideropeniczne, to znaczy z braku żelaza wodą mineralną, Wysowianką między innymi. Także jest to woda bardzo, bardzo dobra. Dziękuję bardzo.
Jeżeli chciałbyś znaleźć listę sklepów, gdzie można kupić Wysowiankę, kliknij tutaj. Kliknij tutaj.